Cześć, nazywam się Hubert Kowalik i zapraszam Was do siódmego odcinka Sieciaków. W tym odcinku poznamy bardziej zaawansowane metody zabezpieczenia przełączników i routerów przed niepożądanym dostępem do sieci oraz skonfigurujemy połączenie Telnet oraz SSH na tych urządzeniach. W celu demonstracji i symulacji środowiska sieciowego będę korzystał z programu Cisco Packet Tracer. Zaczniemy od wprowadzenia podstawowej konfiguracji przełącznika Cisco 2960. Po połączeniu kablem konsolowym wchodzimy w terminal. Założę, że urządzenie nie ma wgranej konfiguracji startowej, dlatego nie trzeba jej usuwać. Wchodzimy w tryb uprzywilejowany, następnie w tryb konfiguracji globalnej i konfigurujemy nazwę hosta oraz komunikat dnia. Następnie ustalamy hasło dla trybu uprzywilejowanego oraz dla połączenia konsolowego. Komenda logging synchronous zabezpiecza użytkownika przed przerywaniem jego komend przez komunikaty na konsoli. Komenda exec timeout 00 określa czas bezczynności, po jakim połączenie ma zostać zerwane. W tym przypadku 0 oznacza, że połączenie nie zostanie zerwane. Oraz komenda login sprawia, że system wymaga logowania na kablu konsolowym. Analogicznie robimy dla terminali wirtualnych. Teraz wpisujemy komendę no IP domain lookup, która wyłącza zamianę adresów DNS na IP, dzięki czemu źle wpisane komendy nie są interpretowane jako adresy internetowe. Ustawiamy bramę domyślną przełącznika jako adres routera, który potem skonfigurujemy. Oraz konfigurujemy opisy podłączonych interfejsów komendą description. Teraz zajmiemy się dalszym zabezpieczeniem przełącznika przed nieautoryzowanym dostępem. Zaczniemy od stworzenia VLANa, czyli wirtualnej sieci lokalnej na switchu. VLANy pozwalają na podział jednego fizycznego urządzenia na większą liczbę urządzeń logicznych poprzez separację ruchu między określonymi grupami portów. VLANa tworzymy komendą VLAN, w której następuje numer VLANa, którego chcemy utworzyć. Komendą name nadajemy mu imię.
Teraz musimy ustawić adres IP w interfejsie VLAN komendą IP address i uruchamiamy interfejs. Następnie przypisujemy fizyczne porty podłączone do urządzeń w sieci do VLANu 99. Korzystamy tutaj z komendy range, która pozwala nam na konfigurację wszystkich portów jednocześnie. Następnie komendą switch mode access ustawiamy te porty jako access porty, co oznacza, że przypisujemy je tylko i wyłącznie do jednego VLANa, co sprawia, że urządzenia podłączone do tych portów będą w stanie komunikować się tylko z urządzeniami w obrębie tego samego VLANa. I komendą switchport access VLAN 99 przypisujemy te porty do tego konkretnego VLANa, którego właśnie utworzyliśmy. Teraz możemy ustawić tajne hasło dla trybu uprzywilejowanego komendą enable secret. A następnie szyfrujemy wszystkie hasła komendą service password encryption. Możemy zobaczyć, że hasła w konfiguracji są faktycznie zaszyfrowane, używając komendy show running configuration. Widzimy, że enable password jest zaszyfrowane, tak samo jak hasła konsolowe i wirtualne. Teraz ustawiamy czas automatycznego wylogowywania na 5 minut dla połączenia konsolowego. Komendą exec timeout 5.0. Oraz ustawiamy także dla portów wirtualnych. Dobrą praktyką jest wyłączenie nieużywanych portów. Korzystając z komendy range możemy wyłączyć wszystkie porty jednocześnie. Najpierw wszystkie porty Fast Ethernet, następnie porty Gigabit Ethernet. Komendą shutdown wyłączamy je. Następnie włączamy interesujące nas porty, także korzystając z komendy range. I komendą no shutdown włączamy je. Możemy sprawdzić status portów komendą show IP interface brief.
I możemy zobaczyć, że wyłączone porty mają status administratively down, a włączone porty mają status up. Jako że wszystko jest w porządku, możemy zapisać running config jako startup config. Teraz przechodzimy do konfiguracji routera. Początkowa konfiguracja przebiega niemal identycznie jak w przełączniku, dlatego można zrobić tak. Na routerze możemy także ustawić minimalną długość haseł. Komendą security passwords min length. Widzimy, że teraz próbując ustawić hasło trybu uprzywilejowanego krótsze niż 8 znaków, mamy komunikat, że jest hasło za krótkie i hasło nie zostaje zmienione. Teraz ustawiamy adres IP na interfejsie podłączonym do przełącznika. W tym przypadku jest to interfejs FastEthernet 00 i musi być to ten sam adres co na bramie domyślnej przełącznika. Następnie wyłączamy nieużywany port. Możemy także zabezpieczyć nasze urządzenie przed atakiem słownikowym, czyli brute force'owej próbie logowania. Polecenie login block for ilość sekund, na którą zostaje zablokowane połączenie po trzech próbach w czasie 30 sekund. Ta komenda nie działa, jeśli nie są stworzone konta użytkownika, które zaraz tutaj stworzymy. Na koniec skonfigurujemy połączenie Telnet oraz SSH na routerze oraz przełączniku. Robi się to praktycznie identycznie na obu urządzeniach, dlatego zaprezentuję to tylko na routerze. Na początek ustawiamy nazwę domeny komendą IP domain name.
Następnie ustawiamy aktualną godzinę i datę komendą clock set. Godzina oraz data. Jest to wymagane, ponieważ zdarza się, że urządzenie nie wygeneruje klucza szyfrującego, jeśli data nie jest aktualna. Klucz szyfrujący generujemy komendą crypto key generate RSA general keys modulus 1024. Im większa jest wartość modulus, tym szyfrowanie jest mocniejsze, ale jednocześnie powoduje większe opóźnienia. Teraz utworzymy konta użytkowników dla admina oraz dla studenta. Komendą username admin privilege 15. Privilege 15 oznacza to, że to konto ma uprawnienia administratora. Oraz ustalamy hasło komendą secret. Tworzymy także konto dla studenta o poziomie uprzywilejowania pierwszym. Następnie włączamy możliwość logowania się przez SSH i Telnet na portach wirtualnych komendami transport input telnet oraz transport input SSH. Komendą login local zmieniamy metodę identyfikacji użytkownika na identyfikację z lokalnej bazy danych urządzenia. Żeby sprawdzić, czy SSH zostało poprawnie skonfigurowane na routerze, możemy wejść do klienta SSH w komputerze PC1 i wpisując adres IP routera oraz nazwę użytkownika możemy zdalnie połączyć się do tego routera. Jak widzimy, na pierwszym poziomie uprzywilejowania jesteśmy zmuszeni wpisać hasło, żeby wejść w tryb uprzywilejowany. Natomiast jeśli będziemy chcieli połączyć się na koncie admina, widzimy, że jesteśmy od razu w trybie uprzywilejowanym i nie musimy wpisywać hasła. Z mojej strony to wszystko. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować nasz kanał oraz żeby polajkować filmik. Dziękuję za uwagę.